Jest nas tutaj ponad 100 traktorów i nie przyjechaliśmy tu pokazać w tych traktorach pieniądze, tylko przyjechaliśmy pokazać, że jest problem w produkcji żywności. I wy o tym, drodzy śledzianie, powinniście wiedzieć. Dlatego przywieźliśmy do was warzywa i owoce. I na tych warzywach, na tych paczkach, które wam będziemy rozdawać, rozdajemy, będziemy wam to rozdawać za darmo. Nie oczekujemy żadnej płacy za to, bo nasza produkcja i tak upada. Jesteśmy bankrutami. Ale chcemy zważyć na jedną ważną sprawę. Ile wy, szanowni śledzianie, płacicie za dane warzywa i owoce w sklepach, a ile tak naprawdę rolnik dostaje? Rolnik, który podejmuje trud tej ciężkiej pracy, wzrostu tych warzyw, który trwa miesiącami, który ponosi koszty produkcji, koszty nawozów, ochrony, podlewania, chodzenia nad tym, wczesnego wstawania, dopilnowania, żeby urosło, żeby pozbierać, żeby spakować i dostarczyć do punktu odbioru. Mamy takie warzywa jak ziemniaki i na tych ziemniakach, szanowni państwo, są cenówki. Na każdej z tych warzyw są cenówki w postaci etykiety. Ile za 1 kilogram otrzymuje rolnik, a za ile wy, konsumenci, płacicie za to w sklepach, w marketach. Powiem wam na przykładzie ziemniaków, jest to 50 groszy za kilogram dostaje rolnik, a wy za to płacicie 3,50 zł za kilogram. Siedmiokrotna przebitka. My się jako rolnicy na tym nie zgadzamy. Przywieźliśmy ze sobą cebulę, taką cebulę, której tak naprawdę wy w marketach to chyba nie uraczycie. I za tą cebulę rolnik otrzymuje 60 groszy, a w markecie jest to cena blisko 4 zł za kilogram. Powtarzam, nie zarabia na tym rolnik, tylko zarabia na tym często sklep, market, który wykorzystuje swoją przewagę handlową po czasach pandemii. Mamy kolejne Jabłka, sadownik otrzymuje za jabłka 50 groszy za kilogram, szanowni państwo. 3,50 zł za kilogram wy płacicie w marketach. To jest skandal. Te jabłka potrzebują pielęgnacji, opieki, dbania o to, żeby urosły takie, które wy oczekujecie jako konsumenci. Przyjechaliśmy tutaj z postulatami naszymi. Mamy ich kilka tych postulatów. Pierwszy postulat to stop drożyźnie. Nie zgadzamy się na tak wysokie ceny nawozów, nie zgadzamy się na wysokie ceny środków do produkcji paliwa, gazu. To wszystko powoduje, że rolnicy bankrutują. Bankrutują również przedsiębiorstwa. Nie zgadzamy się na bardzo niskie ceny trzody, bo na dzień dzisiejszy rolnik za trzodę otrzymuje 3,84 zł za kilogram czystego 100% mięsa. To jest skandal, szanowni państwo. To jest to cena sprzed 30 lat. To jest chore, kiedy wzrosły dramatycznie koszty do produkcji. A wy jako konsumenci za te mięso w sklepach, w marketach, często przetworzone, często jest tak, że z jednego kilograma jest wyprodukowane półtora kilograma mięsa, półtora kilograma mięsa, wy płacicie 40-50 zł za kilogram. To jest skandal. Na tym nie zarabia rolnik. Jesteśmy tu pod hasłem, bardzo ważnym hasłem. My, rolnicy, nie będziemy umierać w ciszy. Na to nie pozwolimy. Dlatego jesteśmy tutaj i będziemy robić hałas. Żebyście wy widzieli, bo to nie dotyczy nas. To dotyczy was. Bo wam się portfele skończą. Za chwilę wam zabraknie pieniążków na to, żeby godnie żyć. Na to, żeby kupić żywność do rodzin waszych. Może sobie z tego sprawy nie zdajecie, ale tak będzie. To wszystko do tego zmierza. Cały zielony europejski ład, a my jako rolnicy się na to nie zgadzamy. I sami widzicie, rosnące koszty prądu, gazu, to wszystko nas dotyczy. Zapraszamy was po nasze warzywa, żebyście wiedzieli, żebyście mieli świadomość. Pochylcie się nad tym warzywem, nad tą etykietą i pomyślcie, w jakim kierunku to wszystko zmierza.